Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przepis na kurczaka chińskiego. Kurczak w cieście kokosowym. Takie kulki. Wiele osób mnie o to prosiło, tak więc znalazłem przepis i wykombinowałem, co z tego zrobić. Tak więc od czego zaczynamy? Zaczynamy od zrobienia ciasta. Pamiętajcie, że ciasto to jest najważniejsze, no bo oczywiście to jest cały sekret tego przepisu. Dajemy jedną szklankę mąki. Do tego jedną szklankę mleka, hopla. Do tego łyżkę sosu sojowego. Możecie ominąć ten etap, ale sos sojowy to jest naprawdę ważna rzecz w kuchni chińskiej. Oni by tego nie ominęli.
Dwie łyżki.
No, nie, tamto nie była cała taka, nie? Dobra, następnie jedną łyżeczkę oleju z orzeszków ziemnych. Hopla, możecie dać zwykły olej, jeżeli nie macie takiego akurat w domu. Do tego, popatrzcie, to jest szklanka z Nutelli, gdzieś pół szklanki, hop, wiórków kokosowych. No i oczywiście dwie łyżki cukru, żeby osłodzić ten smak. No i tutaj mam sól, to jest jedna łyżeczka soli. No i tutaj mam taką
Jedna kreska soli.
jedna kreska soli, czyli jedna łyżeczka. No i jedna duża kreska proszku do pieczenia, to są dwie łyżeczki i odrobinę pieprzu. Wrzucamy to wszystko razem. Hopla. Dobrze, popatrzcie, ciasto nie jest zbyt gęste, tak więc sobie jeszcze dodam tutaj 3 łyżki mąki. Tak, dla zagęszczenia. Hop. Teraz powinno być wszystko ok. Może jeszcze jedna. 4 łyżki mąki razem. Dobrze, ciasto jest już gotowe, kurczak jest pokrojony. Ja tu mam dwie piersi z kurczaka pokrojone. No i co nam będzie potrzebne? Trochę mąki i oczywiście ciepły olej. Olej powinien być w temperaturze około 160 stopni, bo jeżeli będzie zbyt wysoka temperatura, ciasto nam się spali z zewnątrz, no i kurczak będzie surowy w środku, a tego nie chcemy. No i pamiętajcie, teraz jest dobry czas, żeby posolić tego kurczaka. Ja wiem, że w panierce jest sól, ale jeżeli dodamy bezpośrednio na niego troszeczkę soli, to ona fajnie się zaprzyjaźni z tym kurczakiem. Tak więc troszeczkę soli, mieszamy wszystko razem. Hopla.
No i dobrze, teraz wrzucamy tego kurczaka do mąki. Najlepiej całego wymieszać sobie to wszystko, bo lepiej do tej mąki nam się będzie ciasto przyklejać i nie zostaną nam żadne dziury. To ciasto nam się oblepi wszędzie. Hopla. Ja sobie tutaj jeszcze woka nagrzewam. Wok będzie na warzywa, które pójdą z tym kurczakiem. Musimy zamoczyć tego kurczaka w tym cieście. I teraz te kawałki kurczaka wrzucamy na ten olej. No i sobie pomalutku smażymy. Popatrzcie, olej nie jest zbyt ciepły. Tak jak mówię, temperatura 160 stopni jest wystarczająca. Nie więcej niż to. Hopla. I smażymy sobie nasze kuleczki. Czas pieczenia, czas smażenia to około 6-8 minut, w zależności od wielkości waszych kuleczek. No i serwujemy, nie? Ja tu mam kilka troszeczkę warzyw chińskich, takie jak kiełki soi, trochę papryki, cebulki. Hop. No i teraz wykładamy nasze kulki z kurczaka w sosie, w cieście. Hopla. Tak, pierwsza porcja jest już prawie gotowa. Do tego jeszcze sos, słodkie chili i to wszystko. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i po więcej przepisów zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.